Witam Was. Zaczynamy dzisiaj Baldur's Gate'a. Będziemy kontynuować chodzenie w głąb tych jaskiń, szepczącej głębi, jak to się nazywa. Szepcząca głębia. Tak. W dół, w tej wiosce. Ale najpierw się wyśpimy tutaj, bo jesteśmy ranne ciężko. Może tak to nazwiemy. Więc musimy trochę odpocząć, bo tam jak takie potworki będą jak te pajączki, to będzie trzeba być w pełni sił. Obozujemy. Krótki nie, długi, długi odpoczynek zrobimy. Masz dość, tak, zapasów obozowych. Robimy oczywiście długi odpoczynek. Tak, obóz, samouczek. Hmm. W obozie możesz się udać na długi odpoczynek, doprowadzić swoją drużynę do pełni zdrowia. Możesz również zmienić skład drużyny, pogłębić relacje z towarzyszami, odkładać przedmioty na przechowanie, a czasem także zmieniać swoją postać i werbować nowych stronników. No dobra. Aha, bo tak się mapę przesuwa, dobra.
Moving in.
Czy ktoś chce ponawijać ze mną? Tu się... Nie, to trzeba tymi. Dobra, tu nikt nie chce ponawijać, tam treningowy. Tu nikt, tu nikt. Tu gdzieś kto chce ponawijać. No dobra, dawaj mi to, przesuń mi tu. Tu jesteś Astarion. Tu jest Lae'zel. Nie, nikt nie. O, jest, chce ponawijać Gale. Gale chce ponawijać, dobra. Gale chce ponawijać, to się Gale'em zajmiemy zaraz. A tu jest nasz Marniej. Marniej i Will. Will, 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 Will i Mal. Dobra. Chce Gale porozmawiać, to z nim zagadamy.
A private word would be nice.
Co on takiego chce? Chłopak mały. O, jakaś kobitka. Jego miłość? Czy ta, co wysysa z niego energię? To Mystra, bogini, do której modlą się magowie, zgadza się?
Oh. My, you startled me. I, uh... It's miles away.
Och, przestraszyłeś mnie, ja... Moje myśli były daleko stąd. Hmm, skorzystamy z mocy zaklin- z wiedzy zaklinacza, jaką mamy. Zechcesz, zechcesz mi wyjaśnić, po co przywołałeś obraz bogini?
No special reason, really. I was just practicing an incantation.
Mhm. Bez szczególnego powodu, po prostu ćwiczyłem pewną inkantację. Intuicja. Myślę, że to coś więcej. Patrzyłeś na nią tak, jak mnie nawet nie przyszłoby do głowy. O kurde.
Test na umiejętność. Niektóre opcje dialogowe wymagają testu na umiejętność, czyli rzutu kością, którego wynik mógł być równy lub wyższy od podanej wartości. Umiejętność postaci daje ci premię do wyniku posta- e, testu. Dobra. No ja niestety nie mam żadnej biegłości, ani intuicji, ani żadnej mądrości chyba wysokiej, bo intuicja tak jest na mądrość. Tak więc no, zobaczymy, czy go rozszyfruję chłopaka. O kurwa! Przepraszam. Nie powinienem tak się, no ale tutaj wyszło. Critical porażka. Zawsze w takich chwilach fajnie to wychodzi.
You read too much into it. I was merely indulging in my passion. Truly.
Pięknie.
Magic is my life. I've been in touch with the weave for as long as I can remember. There's nothing like it. It's like music, poetry, physical beauty, all rolled into one and given expression through the senses. Is it the same for you?
Czyli proszę, w to można grać wiele razy i różne rzeczy odkrywać. Bo teraz na przykład nie odkryłem tego, ale jakbym grał inną postacią, mógłbym odkryć to albo w inny sposób się zachować. Na przykład pozwolić się ugryźć Astarionowi albo in, in, inne zachowania. No to jest gra, w której można kilka rozgrywek toczyć. To jest. Więc jest gra na wiele grań taka. Dobra. Czy z tobą jest tak samo? No to jako zaklinacz powiem. Magia jest jak muzyka. Ty musisz zapisywać jej nuty, natomiast ja mogę grać ją ze słuchu.
Fair enough. Though in the end, we're still playing the same composition. Perhaps I can show you what I mean by reaching into the weave together.
Razem? Mogę, zdołam ci pokazać, o co mi chodzi, jeśli sięgniemy do splotu razem. Okej. Jedziemy w ten koks. Zobaczymy, co on ma na myśli. Proszę bardzo.
Then follow my lead. Now you.
Zaklinacz. Z łatwością naśladujesz gest. Jako zaklinacz z łatwością naśladuje gest. Czy... Poczekaj. Teatralnie. Naśladujesz gest powoli. Mogę naśladować gest powoli i dokładnie, ale tak dokładnie jak potrafię, albo z łatwością naśladować gest. No to jedziemy. Z łatwością na... będziemy naśladować gest.
A familiar feeling, like a kind word and a kind touch at the same time. It's warm and comfortable.
Excellent. Now, repeat after me.
O kurde.
Athran Mistraril Kantrak Eo.
O kurde. Może chce mi pokazać, przekazać tego gościa, co mu tutaj ten, co go wysysa tą energię. Ciekawe, co on chce zrobić. No nie wiem, czy pójść za nim. To wszystko. Ciekawe, no kurde. Tu mnie chłopak... A czy są inne opcje? Nie ma innych opcji. Tu mnie chłopak... Dobra, zobaczymy, co z tego wy- wyniknie. Powtarzaj ją za Gailem.
Ah, yes, the scent of rose water and a sense of well-being. A sliver of weave that tastes sweet on the tongue.
Zapach, a może to mystrę czuć?
Very good. Now, I want you to picture in your mind the concept of harmony, as true as you can.
Kurde. Co on chce mi zrobić? Jestem ciekaw. A idę w to. Ciekawi mnie to. Historia. Myślę o tym, co jest tu i teraz, to nieoczekiwana sposobność dowiedzenia się czegoś. Przyroda. Zaklinacz, zanurz się w swoją magię, bez niej nie istniejesz. Magia jest twoim domem. A pójdziemy w magię.
You see, or is it sense, the unmistakable presence of Mystra, the Lady of Mysteries.
Ta, mystry.
There's something like the anticipation of a kiss, then the pleasure of being cloaked in peace. You are safe. You are nestled in the cup of her hand.
<laughs> You did it! You're channeling the weave. How does it feel?
Dostroiłem się do splotu. No, mystrę poczułem. Proszę, proszę. To ciekawe. <laughs> Niewiarygodni, choć oczywiście poradziłem sobie sam. Nie, nie będziemy go aż tak. Połachta, połechtamy go trochę, że tak to nazwijmy. Swobodnie, jesteś wspaniałym nauczycielem.
Oh, I know.
The weave connects you. The moment feels intimate.
Splot łączy was ze sobą, pojawia się między wami bliskość. Ciekawe. <laughs> O co chodzi z tą bliskością, to ja nie wiem, ale...
Czy tu chodzi o to, co ja rozumiem, czy o coś innego? Bo już nie wiem. Kurde, o jaką bliskość tu chodzi? No to mnie zaskoczyło to wszystko, no. Satysfakcjon... Saty... Zróbmy może satysfakcjonujące zakończenie cudownego dnia. Czas się pożegnać.
The weave evaporates, and as it does so, you realize the night feels suddenly cold and lonesome.
Oh, there it goes. How easily things slip away from us, no matter how hard they were in the obtaining. Good night. I enjoyed sharing a moment of magic with you.
Ciekawe. O co tu chodzi? Ale nie, nie pójdziemy. Może jakoś... Smykałka do dyplomacji. Może jakoś inaczej to, jakąś inną postacią się tym za zajmiemy, ba bardziej w to się wgłębimy. W bliskość z tym. Tutaj, ponieważ to było dość dwu, dwuznaczne, ona, a nasza postać jest hetero, więc nie będziemy się w to zagłębiać. Jedziemy z tym tutaj. Okej. Okay. Jest bada inną postacią. Mhm, dobra. Dobra, gierka, dobra. Tu oczywiście ten wygląd można poprawić, ale na razie w ogóle jakie ty masz oczy? Czy ja oczy ci dobre, wybra do, do, dobre wybrałem? Można tam dostrzec? Nie, nie można tu zobaczyć twoich oczu. Dobra, no niech będą oczy. No to chyba w Kimkę idziemy. Porozmawialiśmy ze wszystkimi. Gdzie to jest łoże? Tu jest łoże. To idziemy spać. Zapasy obozowisko. Niech będzie. Długi odpoczynek. Przywraca wszystko. Ok. Wybór automatyczny. I pełny odpoczynek. O, coś się dzieje. Podczas snu, czy nie? Czy to po prostu taki jest za zawsze? Nie, zawsze taki jest. Dobra. Uhuhu, automatyczny zapis wykonany. Wszyscy czary przygotowali. Jesteśmy w pełni zdrowe. Wszystkie. Dobra. Ktoś tu jest chętny do rozmowy ra z rańca? Z rańca chyba nikt nie jest chętny do, do rozmowy. Nie, nikt nie jest chętny do rozmowy. Drużyny nie zmieniamy. Niech będzie. Chyba żebyśmy Wylla wypróbowali. Zobaczyli, jaki on jest ciekawy. Nie, nie będziemy Wylla próbować.
Hmm. Czy chcesz opuścić obóz? Opuść obóz. Tak, chcę opuścić, tylko jak tu wejść? Tego koksańca. Jest, opuść obóz, dobra. To idziemy. <clears throat> No, jesteśmy w jaskini, w Szepczącej Głębi i mykamy stąd. Jedziemy tam w głąb. Oczywiście się na tych pajęczynach... O, tu jeszcze kwas nas oblał. Pięknie. Ten kwas jeszcze tu jest? Co on rzucił tą kwasową strzałą? Idziemy stąd. Oczywiście pajęczynka, to wiadomo, że to musiało tak się skończyć. Tam oczywiście oni też popadli w pajęczynki. Dobra. To idziemy i badamy, co tam się dzieje. To jest pajączek, oczywiście tam nie sięgniemy. A ktoś miał chyba, z tego co kojarzę, Magic Handa. Magic Hand przenosi lekkie, lekkie ciężary, przenosi między, no po, może przenosić. Dawajcie, to Will, ty, Gale, ty chyba masz Magic Handa.
Your desire?
Tak, tak, właśnie ty, właśnie ty masz Magic Handa, to jest sztuczka chyba. Magiczna dłoń, tak jest. Dawaj mi magiczną dłoń i pokaż mi, czy możesz tego. Przywołuj, to kliknij, by nią posterować. Nie. Nie, poczekaj. Przywołuj. Nie no.
The Blade of Frontiers.
Nie chcę porozmawiać, kobieto.
Let's hope Wyll lives up to his name.
Mhm.
We'll need all the help we can get.
Klinga pogranicza mówi do mnie. Wyll zasługuje na swoje miano. Klinga pogranicza. Miejmy nadzieję, że Wyll zasługuje na swoje miano. Przyda nam się wszelka pomoc. Te malowidła w gaju. Coś w nich cię zaintrygowało.
What can I say? They were eye-catching. Consider me an art lover.
Wielbicielka sztuki. No proszę. Co sądzisz o wszystkim, co nas dotąd spotkało?
We've been through quite a lot, with likely more to come. Care to narrow it down a little?
Bardziej konkretnie. Hmm. Chyba masz chyba jakieś przemyślenia o naszych małych pasażerach na gapę.
Must I? Thinking about it won't help. We know what to do, so let's do it. Find a way to rid ourselves of these things.
Okej.
Personally, I think finding this Halsin is our best bet.
No właśnie, go szukamy.
Oh, there's Ethel. Not that I'm keen to trust her. I'm not too hopeful that a Gith creche will actually prove our salvation, but worth keeping in mind.
No o tej Ethel to już bym teraz raczej nie myślał za bardzo. Gdzieś tam na jakichś bagnach się czai.
U, ukrywa tą siostrę tych braci, których wybiliśmy. Ta Ethel coś jest podejrzana. Ale tego Halsina trzeba znaleźć. Jak sobie radzę? <laughs> O, jakie pytaństwo. No dobra, zapytamy ją, niech powie to.
I don't think I've ever had a confidant quite like you. And if I have, I can't remember them.
Dobra. Co zrobisz, jeśli faktycznie uda nam się usunąć kijanki?
I suppose we'd go our separate ways. Not a slight on your company, of course.
Mhm. Dobra. Dokąd się udasz?
Home. Baldur's Gate. There's someone waiting for me there. Someone I have to reach. As soon as possible.
Do wrót Baldura. Rozumiem, to sprawa osobista. Nie chcesz, jeśli nie chcesz o tym rozmawiać, nie będę nalegać.
Thank you. And you're right. It's a delicate matter.
Dobra.
Not something for light conversation.
Porozmawiamy kiedy indziej. O tym. Nie, o tym dziwnym przedmiocie jeszcze za wcześnie. Hmm, o wszystkim, co się przydarzyło, powinniśmy, no, poznać się odrobinę lepiej trochę za wcześnie. Dobra. Nie! A to, a kurwa. Dobrze, to ja odchodzę. Już myślałem, że to ją odsyłam, dobra. To była ta opcja, dobra. My tego pająka mieliśmy przywołać. Hej, Gale.
Ready and willing.
Hopie. Hopie. Hopie, ty dawaj tego. Co? Musisz udać się na krótki odpoczynek? Przecież to jest sztuczka. To on traci... Aha, jest. Ale to jest sztuczka taka ograniczona, jedna na krótki odpoczynek. No dobra. Pal licho z tym pająkiem.
Can't give up now. Another step forward.
Zobaczmy, co ma ten szkieletor. Uuu, szkieletor ma krótkiego miecza. Dźwigaj go, kobieto. Dobrze. Tu jest plecak ucznia. Mamy ogień alchemiczny, to ja to wezmę. I dzienniczek ucznia. Wezmę wszystko. Księgi. Mogę czytać księgi. Zaraz je przeczytam. Dawaj mnie tu tą księgę. Dobra. Samouczki mi się otworzyły wszystkie? Dobra, niech będą. Gdzie jest księga ucznia? Jest tutaj dzienniczek ucznia. Przeczytaj. Nie, nie chcę go ten. Przeszukaj piwnicę. Dobra. Aha, to ma tylko jedną stronę. Okej. To do przeczytania jest na tą chwilę. Trzeci uktar tysiąc trzysta siedemdziesiątego pierwszego roku według Rachuby Dolin.
Niechaj wiadomym będzie, że opuściłem ojczyznę na rozkaz mojego pana, nie zaś z własnego wyboru. Gdyby nie przysięga, którą złożyłem, nadal byłbym w domu, służąc Zulkirom, a nie lecząc świńską ospę w tej marnej osadzie. Jednakże przysięga to przysięga, więc obowiązek nakazuje służyć mu, póki mnie z przysięgi nie zwolni. Wcześniejsze wpisy w dzienniku wykonano delikatnym, starannym pismem, a jednak staje się nierówne, które jednak staje się nierówne i coraz bardziej niedbałe na dalszych stronach. Dziennik kończy się na prędce nabazgranym wpisem. Udało im się. Mroczni sędziowie dopadli starego łajdaka przed zulk- zulkami. Właśnie się wykrwawia, a jak już szczeźnie, zostanę zwolniony z przysięgi. Mogę wrócić. Oddam wolumin o nekromancji, który ukradł, wtedy mi wybaczą. Zobaczą, że jestem lojalny. Klejnot